Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym omówieniu samolotu. Tym razem bierzemy sobie P-47 Thunderbolta, a konkretnie samolot firmy Republic, zaprojektowany przez Aleksandra Kartweliego. Był on Rosjaninem. On wyemigrował z Rosji prosto do Ameryki, jednak wcześniej już mając koncepcję samolotu. I tak od czasu do czasu kreślił sobie ten samolot, aż w końcu dowiedział się o zamówieniu amerykańskiego wojska na myśliwiec pościgowy, który spełniałby wymagania na wysokich pułapach prędkości 640 na godzinę, coś w tym stylu. Tak więc pierwszy projekt, jaki złożył do tego amerykańskiego lotnictwa, był pod nazwą AP-10. Jest to wczesna wersja Thunderbolta i ten projekt został złożony w roku 1939, czyli w roku rozpoczęcia wojny. I tak rozwijanie tego prototypu, który bardzo zainteresował władze amerykańskie, poskutkowało tym, że narodził nam się Thunderbolt. Ponieważ większość ludzi czyta Thunderbolt, ja też tak czytam i to nie jest jakimś specjalnym błędem, ale upominam was, że powinno się czytać Thunderbolt przez F. Tak więc 21 grudnia 1941 roku do pierwszej jednostki amerykańskiej trafia Thunderbolt w wersji B. I cóż, stanowczo różnił się on od tej wersji posiadanej przeze mnie w grze, tak jak więc myślę też przez was posiadanej. Nie posiadał on osłony kroplowej, tak jak jest w grze. I już na początku był też wyposażony w ten sam silnik, który potem był też zresztą modyfikowany. Silnik o oznaczeniu R2800 o mocy 2000 koni. Jest to silnik firmy Pratt & Whitney, amerykańska firma, która non-stop zaopatrzała właśnie już wszystkie Thunderbolty praktycznie w silniki. Potem dochodzimy do wersji P47C, która była też usprawnieniem wersji B. No i trafiamy w końcu na wersję D, która jest tam dostępna w grze w dwóch odmianach. Jest to, jak widzicie, P47 w wersji D i P47 w wersji D28. Zacznijmy sobie od tego, czym się on różni przede wszystkim od P47 z poprzednich wersji. No czyli co nam się rzuca przede wszystkim w oczy? Osłona kroplowa. Super usprawnienie samolotu. Genialne wręcz. Oprócz tego mieliśmy też opcjonalny wtrysk wody do silnika, który zwiększał jego moc z 2000 koni na 2300 koni mechanicznych. Przez krótki okres, więc takie coś było fajnie stosowane podczas walk.
Ale jednak nie było ono, to ulepszenie, dodawane fabrycznie do silników, trzeba było sobie je domontować samemu. Oprócz tego wzmocniono konstrukcję samego samolotu, dodawano też czasami taką płetwę na ogonie, która poprawiała stabilność przez to, że samolot miał obniżoną sylwetkę. Jak możecie zobaczyć, na wysokości mniej więcej tutaj. Mieliśmy pociągnięte od ogona taki garb, że się wyrażę. I tak samolot był docelowo projektowany, a obniżenie sylwetki spowodowało trochę niestabilności przy wyższych szybkościach. Tak więc trzeba było jakoś temu zaradzić i rozwiązano sobie to w ten sposób. Tak właśnie wygląda oto odmiana D, sama D w grze, czyli standardowo Thunderbolt, jakiego większość z nas kojarzy z różnych grafik czy też zdjęć. Wersja D28, to co nam się pierwsze rzuca, no to oczywiście inny kamuflaż, <laughs> rzecz standardowa, ale mnie najbardziej przykuwa uwagę to śmigło o rozpiętości około 4 metrów. Jest naprawdę ogromne, sam samolot był ogromny, śmigło jest ogromne i to śmigło pozwalało wykorzystać naprawdę potencjał tego silnika gwiazdowego z Thunderbolta. I w wersji D28 zastosowano nowe śmigło. Jest to śmigło firmy Curtiss, tej odpowiedzialnej za myśliwiec P-40, którego mamy dostępnego w grze teraz już na tierze 5, wcześniej na 4. I oprócz tego zmieniono też deskę rozdzielczą w samolocie, ale to raczej się przyda raczej do tych pilotów FRB. Poza tym zastosowano też nowy celownik i to są jedne ze zmian. Potem mieliśmy już wersje służące do ścigania rakiet V1, które zostały wystrzeliwane przez Niemców, III Rzeszę, wprost na Londyn z terenów okupowanej Francji. Była to wersja P-47M ze wzmocnionym silnikiem Pratt & Whitney o mocy 2800 koni mechanicznych. Poza tym powstała też jeszcze wersja P-47N służąca do wojaży na Pacyfiku przeciwko Imperium i Cesarstwu Japonii. Posiadała ona zmienioną konstrukcję skrzydeł, co umożliwiało jej osiąganie jakby większego zasięgu lotu. To wszystko, jeżeli chodzi raczej o rodowód linii P-47. Teraz sobie pozwolę wtrącić mały polski akcent. Na samolocie tym latał Bolesław Gładych, weteran z dywizjonów 302 Warszawskiego i 303 Kościuszkowskiego, wszystkim raczej dobrze znanemu.
Miał ksywę Mike Killer. Tak. Wcześniej latając w tych dywizjonach został zdegradowany za próbę zestrzelenia samolotu z Winstonem Churchillem, został odsunięty i automatycznie jakby go wykopali z rafu. Potem dzięki jednemu dowódcy polskiego pochodzenia trafił do 61. Dywizjonu 56. Grupy Pościgowej USA. Uzyskał tam właśnie na samolocie P-47 uzyskał 11 zestrzeleń, co daje mu 8. miejsce wśród wszystkich pilotów USA na tymże samolocie. Tak więc to myślę, to jest wszystko, co można powiedzieć o nim, jeżeli chodzi o historię. Przejdę sobie teraz do omówienia tego, co jest w grze. A spotykam się tutaj z, no, w miarę takimi ulepszeniami nietrudnymi do zdobycia. Jest on historycznie wyposażony bardzo bogato, że się wyrażę. Mamy do dyspozycji rakiety, mamy do dyspozycji bomby, ponieważ ten samolot w późniejszym okresie wojny, kiedy P-47D już powoli odchodził z wyposażenia USA na rzecz P-51D Mustang, stawał się on samolotem szturmowym, dlatego wzmocniona konstrukcja pozwalała mu dźwigać dobre tonaże. Do tego rakiety służy i w tym momencie służył doskonale, tak samo jak za czasów, kiedy eskortował B-17 nad Niemcami. Jak wiecie, jest idealny do niszczenia czołgów, wszelkiego ustrojstwa na ziemi, a do myśliwców też się dobrze nadaje. Jest on na 8. tierze, więc ma dość sporą przewagę. Został przesunięty z tieru 9 i zbufowany. Oprócz tego mamy tutaj karabiny maszynowe, które też dostały buffa. Są to Browningi w wersji M2, jest ich aż 8, z czego Mustang na 13 tierze. Teraz wam pokażę. Posiada zaledwie 6 tych karabinów, natomiast te Browningi z <laughs> Thunderbolta potrafią naprawdę działać cuda. Tak więc 8 tier i Browningi w wersji M2 są super, super, jeszcze raz super. Świetne posunięcie Gaijina, że przesunął ten samolot. Poza tym, czym on się różni od wersji P47D? Otóż różnią się one praktycznie tylko w grze, to co ma przełożenie to śmigło, które sprawuje się dużo lepiej na dużych pułapach. Od 5000 metrów w górę. Ten samolot tutaj w wersji D28 ma znaczną przewagę. I myślę, że to jest raczej wszystko, co mogę powiedzieć o tym samolocie w grze. Jest naprawdę super. A teraz zaproszę Was do gameplaya. Oprócz tego przypomnę sobie, że są też dostępny... <laughs> Jest dostępny jeden póki chyba gameplay z zwyczajnej rozgrywki na P47 przeciwko Japońcom. Tak więc co? Zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnego gameplaya. I tam pogadam sobie jeszcze troszeczkę o samolocie, jak mi się nim lata na HB.
No ja mam szczęście jednak do tego Thunderbolta, ciągle rzucam je przeciwko Japończykom. Trzeba się teraz postarać, żeby jak najwięcej pułapu nabrać. Widzę, że tutaj levele nie są jakieś specjalnie wysokie, z jakimi mnie rzuciło. No jest nawet Ascender, ten samolot premium, wyglądający jak ohydnie. Do tego mamy jakąś Air Cobra, mamy Kitty Hawka. Widzę, jestem póki co najmocniejszym fighterem. Może jeszcze jest i Ryzen. I Korsarz. Tak więc no, teamu nam zbyt dobrego nie wylosowało. Jak poprzednią bitwę nagrywałem, to trafiłem na bardzo mocny team, z czego połowę teamu przeciwnego, a konkretnie grałem na Krymsku, wykruszyło się momentalnie na starcie, nie wiem, co oni tam wyprawiali, ale byli martwi już na wejściu. Dobra, to tutaj widzę, może się szykuje jakaś ciekawsza bitwa, biorąc pod uwagę, że są to Japończycy, czyli no piloci dość dobrzy, wykorzystujący i tylko i wyłącznie zalety swojego samolotu, czyli zwrotność. Zobaczymy, jak mi pójdzie. W którą stronę by to odbić? Oni najpierw idą w lewo, to idziemy my w prawo. To powiem wam troszeczkę o tym samolocie, to co się zauważa w porównaniu do innych. Zapas paliwa to minimum 45 minut. To naprawdę dużo, dużo jak na minimalny zapas, przy czym samolot zachowuje bardzo dobre właściwości lotne. I to jest olbrzymia zaleta P47, dająca nam przewagę nad innymi samolotami, ponieważ mamy podobne właściwości lotne. No oczywiście wiadomo, są różnice pomiędzy różnymi samolotami, ale tutaj zachowujemy bardzo dobre właściwości przy bardzo dużym ładunku paliwa. Oprócz tego posiadamy, widzicie, te 8 karabinów M2 z zapasem 3400 naboi na wszystkie karabiny. No bardzo dużo. Naprawdę bardzo dużo. Nie znam jeszcze osoby, która zdążyła to wszystko wystrzelać i mówić, że jest mało amunicji. Oprócz tego możemy cisnąć WEPA, jak widzicie, no w nieskończoność. To jest silnik gwiazdowy, który no nie przegrzewa się praktycznie w ogóle w tej grze. I to jest fajne. To jest naprawdę bardzo fajne. Kabina, no widzicie, osłona kroplowa, no super. No, nawet krople są tutaj. Celownik też przejrzysty. Wszystko widać z kabiny. Tak więc super, super, jeszcze raz super. Wszystko opisane tutaj dokładnie, wszystko po angielsku, więc też nie trzeba jakoś specjalnie się wysilać, by znaleźć odpowiednie kontrolki. Tam Japończycy już się pewnie poderwali dość wysoko. Tak, poderwali się. Jesteśmy na 4000 i wspinamy się jeszcze. Optymalny kąt wspinania to tak 15 stopni, przy czym Thunderbolt osiąga właśnie tą najlepszą prędkość i najwięcej pułapu osiągnie w stosunku do przeciwnika. Tak więc, no, jeżeli chodzi o takie zauważalne strony rozgrywki, to to naprawdę są olbrzymie zalety. Poza tym, im wyżej dla Thunderbolta, tym lepiej. Tak więc walczcie o każde metry. Starajcie się wspinać naokoło. To przede wszystkim wam polecam w tym samolocie.
I tak, od 5000 metrów D28 wykazuje znaczną poprawę w stosunku do wersji samej D. Osiągamy dużo większe prędkości. Samolot jest, myślę, troszeczkę zwrotniejszy. I nie jest jakaś specjalna różnica, ale od razu radzę wam expić tą drugą wersję D28. Jest zwyczajnie lepsza. Japończycy. Gdzie są Japończycy? Już sobie odbiję stronę bitwy. Jak widzicie, wdrapałem się dość wysoko. Jestem mniej więcej na równi z Japończykami, co daje mi pewną przewagę. Biorąc pod uwagę to, że jestem od nich dużo szybszy. Jestem dużo szybszy. Żaden Japończyk nie ma prawa ze mną się ścigać na prostej. Będę ich odstawiał, jak chciał. Sam samolot jest też bardzo wytrzymały. To lubię w nim. Jest wytrzymały, latający byk po prostu. I idealnie stawia opór tym japońskim działkom, które naprawdę mają przegięty damage. Oczywiście jak latacie na Japońcach, to to na pewno lubicie, ale przegięty damage nie jest zbyt fajny przeciwko nam, jak latamy takimi Amerykanami. A widzę tutaj jakiś jeden samolot się wykruszył. Poza tym mnóstwo B-25 powinno zrobić robotę. Ja się tymczasem zajmę myśliwcami. A20G myślę troszeczkę nam tu ściągnie uwagi przeciwników i powoli wyłaniają nam się przeciwnicy. KI-61 dość wysoko zawędrował, nie powiem. A ja się ciągle spinam, spinam i łapię tą jakże ważną wysokość dla Thunderbolta. Myślę, że od 7000 już sobie wyrównam i zacznę lecieć prosto, żeby nabrać prędkości i wejść w walkę naprawdę z olbrzymią energią. No i pięknie. Wszystkie nasze założenia zostały wykonane. Czyli nie mam prawa zostać zdominowany przez Japończyków na pułap. A to jest naprawdę niepotrzebne, żeby mnie dogonić. A6M3, tak? Kolejny A6M3. O, pięknie. Tutaj hiena, czyli jaskółka nam się wystawia. A dla niej każdy mój atak to jest... Ona mnie nie widzi, no pięknie.
No i tak widzieliście, tak to się kończy, gdy zadziera się z Thunderboltem. Papierowe Japońcy nie mają szans. Spadaj, hieno. Polatałaś długo sobie. Zobaczymy, jak z tym zerem. No cóż, nie udało się, to zwiewamy prosto. I uciekniemy sobie tu pod nasze zero. No zobaczcie, jak się od nich oddalam. Ucieknę sobie na 3 km, sobie zawrócę. Na pewno nie w locie płaskim. Widzę tutaj kolejna jaskółka, ale zero jest już zasiadło z ogonem. Zobaczymy, co to zero, ale mi się wystawia. Tutaj kolejna hiena. I kolejne hieny. Wiecie, z każdej jakiejkolwiek opały to będzie dla mnie jedna i tylko wyłącznie droga ucieczki. Nur w dół. Ja latam po prostej, nie muszę się wysilać jakoś specjalnie. Tam mamy naszego korsarza z P40. Hiena próbuje tutaj coś mnie doganiać. No ale to hiena, no. Ktoś jest wyżej, nie jest wyżej. No już dwa fragi mamy. Hiena jest już delikatnie uszkodzona. Hiena miał krytycznie uszkodzone skrzydło, tak więc dobrze.
Wezmiemy sobie wsparcie. Ale odpuścili pościg. To wejdę sobie jeszcze wyżej. No może to jest dobra okazja, żeby zawrócić. Tak więc latamy po prostej przeciwko Japończykom. Tniemy z tych naszych browninków kochanych. No i super, patrzcie. Tamten jest otoczony innymi. Wszyscy są teraz pod nami. To ja im, kurde, tutaj pokażę moc Thunderbolta. Kolejny samolot zniszczony. Jest już 3 fragi. Będzie czwarty? Nie, ale oberwał. Hu, hu, hu. Uszkodzony ogon. Myślę, że tamten już się pożegna chyba ze światem. Z tego co widzę, to leci w dół. Ten korsarz nam się zabiera tutaj pięknie. Zobaczcie, jak go tutaj zaatakuje. To podchodzimy na to 0 we dwójkę. Zobaczcie, co znaczy Thunderbolt przeciwko japońskim samolotom. Jak się wykorzystuje przewagi Thunderbolta, czyli gna się po prostej. Tnie się po prostu z karabinów. No to ciężko jest mówić, żeby jakikolwiek Japończyk miał szansę, no chyba że pójdzie z wami na czołówkę. A to raczej mu odradzam. Akurat w nurku 0 średniej ma szansę w tej chwili. No i pada nam tutaj, ster wysokości poszedł. No to ja ruszam w pogoń za tymi, którzy się wycofali na lotnisko. Wynik całkiem przyjemny, 940. Pamiętam, że tu była gdzieś jakaś hiena, która się wycofywała. O, tu jest.
Mamy jeszcze 139 pocisków. Myślę, że to nam starczy spokojnie na któregoś z Japończyków, a resztę misji już chyba raczej dotrwamy. Albo wyląduję na lotniskowcu. Myślę, że strącę jednego i zawrócę do bazy, a ktoś tam krąży nad bazą. Wiecie co? Chyba jednak lepsza opcja to jest zawrócić nad bazę. I wylądować sobie i się przeładować. Albo mi się pomyliło, bo to jakiś wrak tam jest. Tak, najwyraźniej jest to wrak. No, mamy mnóstwo jeszcze paliwa. Szybciej rozwalcie tego. Mam niewiele amunicji. O, kolejny frag. Dobra, wejdziemy już z energią. Mamy tam nasze bombowce? Są. To co? Atak i na bombowce. No i po amunicji. To już zacznę uciekać lotem w nurku. Myślę, że ta bitwa jeszcze możemy ją przegrać. Brak lotniska skutkuje właśnie tym. Podziurawione skrzydło. Amunicja nam się skończyła, ale starczyło na 4 samoloty. To dużo, naprawdę dużo. Japończycy prędzej czy później przegrają, bo nasze B-25 tutaj wykończą całe towarzystwo, a misja już trwa 16 minut, 15. Naprawdę fajnie na razie się lata. Mylnik całkiem przyjemny. Jakbym miał jeszcze amunicję.
Amunicja zaskoczenia widzę. No chodź za mną, chodź, strać wysokość. Nie? To luz. O Jezu, B-25 zestrzelone przez działo przeciwlotnicze. A nasze zero tutaj nas ściga. Ja spróbuję wylądować, tylko muszę się oddalić od tego innego zera. Jak wyląduję, to zupełnie inaczej może się bitwa potoczyć, ale... Zostało ich tylko dwóch, tak. Może któraś z art nam ściągnie lotniskowca. Z lotniskowca jakieś zagrożenie, jak tu będzie nad nami. Przełączamy się na klapy do lądowania. Trzeba wyhamować Tandiego. No jak widzicie, jestem trochę uszkodzony, nawet silnik mam delikatnie zaróżowiony. Thunderbolt jak tam, jak leci, tak leci. Podziurawione skrzydło, tym bardziej leci. A Thunderbolta nie ma nic trudnego. Wytracimy energię na zakręcie. Zobaczmy ostrzeżenie. Nie można lecieć z wyciągniętymi klapami. Przy 190 na mili na godzinę. Czy jakieś około 300 na godzinę, czy coś takiego. Zobaczymy, tylko żeby nie zaryć w wieżę pokładową. Żebym nie stracił nośności. No i... Uuu, jak widzicie, bugi dalej są. Nic na to nie poradzę. Tak więc co, ja wam dziękuję serdecznie za ten gameplay. Myślę, że przedstawiłem wam, czym się Thunderbolt charakteryzuje po raz kolejny. No i do zobaczenia w następnych omówieniach samolotów. Cześć!